A i tu jaką będę chciał, y, taką przykleję.
Generalnie tutaj mamy trzy tak jakby gotowe już podłogi, więc możemy sobie jedną po drugiej odklejać na trzy miesiące co najmniej mamy zapas.
Podłogi.
No, średnio raz na miesiąc, żeby sobie odkleić. I tu na trzy, trzy, trzy mamy.
No tak, żeby była czysta. A czyli mam rozumieć, że tu jest kamera i będę wszystko widział w telefonie, na komputerze.
Tak. Kamera codziennie wykonuje zdjęcie, analizuje rodzaj owadów, ich ilość, zlicza je. E, sztuczna inteligencja na platformie to analizuje i pan dostaje gotową, gotowy raport z informacją o e, rodzaju szkodnika, jego liczebności z danego dnia, jak dana ta populacja się zmienia w ciągu kolejnych dni i dzięki temu jest pan w stanie z bardzo dużą precyzją zaplanować zabiegi ochrony w swoim sadzie.
Raport. A mogę sobie ustawić na przykład próg, że na przykład odłowi mi się nie pięć, tylko na przykład osiem, żeby dostawał alarm, że rano, że jest już.
Tak, tak. To jest jedna, tak, to jest jedna z funkcji tej platformy bardzo e, przydatna dla rolników, mianowicie możemy sobie ustawiać różnego rodzaju alarmy, niezależnie od e, ilości e, i rodzaju e, czujników, jakie sobie zamontujemy u siebie w gospodarstwie. Możemy mieć alarm odnośnie informacji pod tytułem, jak zmienia się dana populacja, czy występuje inna populacja danego szkodnika, jak dynamicznie zmienia się jej liczebność w naszym sadzie. Możemy sobie ustawić alert dotyczący konkretnego szkodnika, jeśli się nam pojawi na danej pułapce.
Tu własne źródło zasilania jest, tak? Dwie baterie i dwa panele solarne, tak?
Dokładnie. Pułapki są zasilane baterią dziewięciowoltową, doładowywaną z panela słonecznego. Żywotność takiej baterii to jest około dwa trzy lata, więc najbliższe trzy lata spokojnie bezobsługowo możemy korzystać z takiej pułapki. Oczywiście bateria doładowuje się automatycznie poprzez panel solarny. Tutaj nie ma żadnych dodatkowych zewnętrznych źródeł zasilania. Wszystko jest w oparciu o technologię dziewięciowoltową, dwunastowoltową.
I mamy dodatkowo czujnik wilgotności gleby.
Czujnik wilgotności gleby, również z zasilaniem bateryjnym, z doładowaniem solarnym. Czujnik zamontowany na głębokości dwudziestu centymetrów, który nam będzie mierzył wilgotność gleby idealnie pomiędzy dwoma emiterami. W tym wypadku mamy odstęp pięćdziesiąt centymetrów, więc po środku jest zamontowany czujnik wilgotności gleby.
Czyli do tego musimy ściągnąć aplikację.
Tak. W sklepie Play bądź na App Store ściągamy sobie aplikację Landini Farm i na podstawie tej aplikacji będzie Pan mógł mieć dostęp do swoich czujników na polu, prognozy pogody, alertów związanych z pułapkami, które ma Pan rozstawione tutaj w sadzie.
I teraz montujemy stację główną, tak?
Tak, to jest stacja meteorologiczna plus hub do transmisji danych z czujników, czyli mamy tutaj poza stacją meteorologiczną również urządzenie, które łączy się z pozostałymi czujnikami w sadzie i sczytuje te informacje, przekazując je bezpośrednio do chmury za pośrednictwem karty SIM, czyli po łączności G S M.
Ci stanno fastidio.
No ale to jakaś nowość jest, widzę kamerę.
Tak. Kamera służy do tego, żeby na bieżąco monitorować stan fitosanitarny naszego sadu. Codziennie będzie wykonywane jedno bądź dwa zdjęcia, które będą dzień po dniu pokazywały Panu również, jak mają się drzewa w Pana sadzie, bez konieczności wychodzenia de facto z domu czy spoza biura.
Czyli jak pułapki pokażą, że się jest odłów i trzeba wykonać zabieg, ja nie wykonam, to kamera wszystko mi pokaże, że to była moja wina, że mam owocówkę, tak?
Nie, kamera na pewno pokaże później już efekt po, po zaniedbaniu tych, tych zabiegów.
Końcowy.
Natomiast to też jest narzędzie, które służy przede wszystkim do bieżącego monitorowania stanu w sadzie, nie tylko pod kątem powiedzmy występowania owadów, ale również kondycji fitosanitarnej, czyli tak na dobrą sprawę, jeśli mieliśmy jakąś większą nawałnicę, ulewę, to też możemy sprawdzić, jak, w jakiej kondycji są nasze drzewa po, czy po gradobiciu, czy po jakichś większych burzach.
Czyli w każdym momencie mogę wejść i odczytać, co jest, jaki jest obraz na kamerze, tak?
Tak, dokładnie tak.
Pokaże mi modele chorobowe, tak?
Tak, dokładnie.
Wszystkie, czyli parch ee, i co jeszcze?
Generalnie wszystkie choroby grzybowe. Mamy tutaj dodatkowy czujnik połączony ze stacją meteo.
E magari la teniamo così.
Jest to tak zwany sztuczny liść, który nam ma tutaj e, generować e, właśnie naturalny liść, na który mogą się tutaj e, pojawiać różnego rodzaju patogeny.
Ah, è fissata così sì, va bene.
E, poza e, wilgotnością, która jest bieżąco tutaj monitorowana na tym czujniku, możemy również e, przewidywać występowanie wielu chorób grzybowych, co też ogranicza ilość zabiegów
Ok, ok. Ok. Adesso proviamo. Dici di fare un buchettino? O iniziamo, iniziamo a fissarli.
Ma magari se abbiamo dieci centimetri lo metterei giù dieci centimetri.
w sadzie do minimum, niezbędnego minimum.
Chłopaki skanują mi telefon, synchronizują tak aplikację z...
Tak, synchronizujemy w tym momencie hub, czyli stację pogodową, która jest jednocześnie hubem przesyłu
Ok, questa è andata. A sto punto andiamo.
Andiamo con le altre?
informacji pomiędzy czujnikami a platformą.
Sì, già che siamo qua almeno.
I teraz zeskanujemy sobie pozostałe Q R kody na pozostałych czujnikach, pułapkach, tak żeby połączyć się już z Pana konkretnym kontem na platformie.
Jack, fammi una foto qua, va. Con la stazione.
Koszt tych wszystkich urządzeń plus dostęp do platformy to jest około dwa tysiące sześćset euro na rok.
Za to wszystko.
Za wszystkie te urządzenia, czyli mamy dwie pułapki, dwa czujniki wilgotności gleby, stację meteo wraz z hubem komunikacyjnym i dostęp do platformy i tych wszystkich funkcji premium na rok.
C'è un altro? Eh sì, che poi, poi andiamo sotto.
Zobaczymy, jak będzie to działać. Szkoda, że tak późno.